Dzień dobry. Witam pana. Moje i pana. Moje nazwisko Chudek Krzysztof. Ja się proszę bardzo uprzejmie o przedstawienie panów.
A z jakiej to racji?
A z takiej, że ja działam w imieniu i dla dobra narodu polskiego i chciałbym znać panów na imiona i nazwiska.
Starszy aspirant Sylwester Bors, Wydział Ruchu Drogowego z Piaseczna.
Rozumiem. I się zapytajcie.
Mam nadzieję, że pan kiedyś też będzie potrzeba panu tej policji.
I się zapytajcie.
Mam nadzieję, że pan kiedyś też będzie potrzeba panu tej policji.
I się zapytajcie.
Mam nadzieję, że pan kiedyś też będzie potrzeba panu tej policji.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na krótkim filmie udało mi się wyciągnąć od kolegi Krzyśka taki mały 3-sekundowy materiał, który bardzo dobrze, bardzo dobrze zobrazuje różnicę między policjantem a funkcjonariuszem. To, co ten gruby sierżancina powiedział, to jest najpiękniejsza odzywka, jaką może funkcjonariusz wycierający sobie mordę policją powiedzieć do gościa. Czekam na dzień, kiedy będzie potrzebował pan pomocy policji. A ujmę to tak. Normalny obywatel potrzebuje pomocy policji tylko i wyłącznie w trzech przypadkach. Kiedy dzieje mu się krzywda, na przykład dostanie w ryj, albo go pobiją, albo ktoś go zabije, to już jest wielka krzywda. Albo dzieje mu się szkoda lub strata, czyli wszelkiego rodzaju kradzieże, kradzieże z włamaniem, generalnie cały kodeks karny. W kodeksie wykroczeń nie ma ofiary danego czynu. I ulubionym powiedzeniem wszy mundurowych, które chcą być policjantami, to jest właśnie to: czekam na dzień, kiedy będzie pan potrzebował pomocy policji. A to jest klasyczna odzywka, jaką może funkcjonariusz użyć w stosunku do obywatela. A policjant to jest ktoś, kto działa na zlecenie, powiedzmy, obywatela, bo działa wtedy, kiedy mu się dzieje krzywda, szkoda lub strata. Funkcjonariusz to taka menda, która wykonuje rozkazy. Jeżeli przełożony powie mu idź i nie wracaj mi tutaj na komendę bez 10 czy 20 mandatów, to on pójdzie i będzie sypał mandatami ile się da. Teraz tak, działalność funkcjonariusza to jest najczęściej pouczenie i mandat, tylko te dwie opcje. I pouczenie z reguły polega na tym, że proszę pana, proszę pani, pouczam panią, pana o możliwości odmowy przyjęcia mandatu, wtedy skieruję wniosek o ukaranie w kolegium. Natomiast policjant działa jak dobry wujek i powiedzmy traktuje społeczeństwo jak tata traktuje swoje dzieci. Do tego ma zapisane, że pomoże Może udzielać pouczeń, zwracać uwagę i ostrzegać. To są trzy zupełnie osobne pojęcia, natomiast mają zastosowanie w momencie, kiedy policjant będzie chciał wychować kogoś. Zapisze sobie w notatniku, że tego a tego dnia spotkał taką i taką osobę, która robiła to i to, udzielił jej pouczenia. Następnym wpisem w notatniku będzie, że zwrócił jej uwagę. Przy trzecim razie popełniania tego samego czynu po prostu ostrzeże, że za czwartym razem dostanie mandat. I ja absolutnie nie mam z tym najmniejszego problemu. Też jestem ojcem i wiem, jak się tłumaczy dzieciom. Wiem, jakie dzieci są, także, a że jesteśmy duże dzieci, także to pozostaje. Natomiast funkcjonariusze to są uzbrojeni tchórze. Jeżeli przełożony powie mu idź i łup to społeczeństwo, bo oni tak to nazywają. Ruch drogowy nazywa kontrole samochodowe łupaniem. Dokładnie tak jest. A więc łupią ile się tylko da. Nie wiem, czy mają jakieś nagrody pieniężne za to, że przynoszą dużo mandatów, natomiast jest to traktowane jak wynik w pracy. Im więcej masz wyników, to lepsze pieniądze, powiedzmy, cię czekają, czy nie wiem, lepsza grupa zaszeregowania. Działa to dokładnie tak samo jak na szwalni. Jeżeli szwaczka przez 8 godzin szyje i powiedzmy jedna uszyje przez 8 godzin, nie wiem, 50 sukienek, a druga uszyje 70 sukienek, no to efektywniejsza będzie nagradzana. Logiczne, prawda? Działa jak każda firma. Tak więc, gdy kiedykolwiek spotkacie jakiegoś grubego spaślaka i plującego się, czekam na dzień, kiedy będzie pan potrzebował pomocy policji, to możecie być pewni, że rozmawiacie z funkcjonariuszem. To tyle. Także uczcie się. Funkcjonariusze, którzy chcą być policjantami, proszę Was bardzo, uczcie się. Zapraszam na kanał i zwrócę się z prośbą do widzów o przekazanie tego materiału do jak największej ilości funkcjonariuszy policji. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.